Alicja Lenczewska zapisała takie słowa Matki naszej umiłowanej Maryi. Zauważ różne postawy ludzi. Byli tacy, którzy pluli na Niego, złorzeczyli, popychali, ale też zauważ tych, którzy pomagali, usiłowali przywrócić Mu godny wygląd, współczuli, płakali. Byli tacy, którzy obrabowali Go z szat, ale też otrzymał skrawek szaty, by osłonić swoją nagość. Niektórzy urągali Mu, kpili, inni, będący Jego przyjaciółmi, uciekli, zostawiając Go samego. Ale kilka osób pozostało przy Nim wiernie i w miłości, współcierpiąc i wspierając swą obecnością. Tacy są ludzie i taki jest świat, przez który trzeba przejść dzień po dniu, spotykając wszystko to, co On spotkał i co Jego spotkało, gdy był jednym z was. On to przeszedł i pokonał miłością, abyście wy mogli pokonywać, nie tracąc wiary, nadziei i miłości. On idzie z każdym z was, jak obiecał. Prowadzi ku zmartwychwstaniu.